Dzień dobry, nazywam się Weronika Dziuban i chodzę do Zespołu Szkół Ogólnokształcących i Technicznych imienia Jana Szczepanika w Tarnowie. Mój pomysł na biznes to budowa stacji szybkiego ładowania na terenie miasta Tarnowa. Skąd ten pomysł? Otóż do dwa tysiące dwudziestego roku z obiegu mają zostać wycofane wszystkie samochody o silniku diesel. Zostają nam wtedy samochody na paliwo gazowe oraz benzynę. Wszystkie te samochody emitują niebezpieczne dla środowiska i człowieka dwutlenki azotu, które powodują niedotlenienie organizmu. Sprawa brzmi poważnie, prawda? Za to, co nam dają samochody elektrycz-, elektryczne? Samochody elektryczne są bezpieczniejsze, wygodniejsze, nie zawierają spalin, nie zawierają paliwa, przez co w razie wypadku nie dojdzie do wybuchu, są ekologiczne, ciche, ich posiadanie zwalnia nas z obowiązku wymiany filtrów i oleju, a relatywnie stabilne koszty energii elektrycznej dla niektórych mogą okazać się prawdziwym zbawieniem. Gdzie mogły powstać takie stacje? Do budowy takiej stacji potrzebujemy placu wyłożonego kostką brukową oraz miejsca na ustawienie trzech dystrybutorów szybkiego ładowania o mocy pięćdziesiąt kilowatów ze stałym prądem. Działanie takiego dystrybutora jest bardzo zbliżone do obecnych dystrybutorów paliwowych. Podjeżdżając do takiego dystrybutora, przykładamy kartę, która jest połączona z aplikacją w telefonie, na którą przelewamy pieniądze. Następnie wkładamy gniazdo do samochodu i przyciskamy przycisk Start. Na ekranie pojawi nam się stan naładowania naszego samochodu. Po skończonym ładowaniu, e, przykładamy kartę, naciskamy przycisk Stop oraz odłączamy gniazdo od samochodu. Najlepsza lokalizacja dla takich stacji w Tarnowie to Aleja Jana Pawła drugiego w okolicach Ronda Niepodległości, ponieważ znajduje się tam wjazd na autostradę oraz restauracja McDonald's. E, Czas ładowania takiego samochodu to około dwadzieścia do trzydziestu minut, aby przejechać dwieście kilometrów. Kolejną lokalizacją również korzystną, e, dla takiej stacji jest ulica Dąbrowskiego dziesięć, ponieważ znajduje się tam nieużytkowany parking, który można byłoby wykorzystać do budowy takiej stacji. Jest to również korzystna lokalizacja, ponieważ znajduje się praktycznie w centrum miasta. Koszt jednego dystrybutora to cena od osiemdziesięciu do stu dwudziestu tysięcy. Koszt instalacji to od dwudziestu do siedemdziesięciu tysięcy. Roczny koszt utrzymania to między jedenaście a dwadzieścia pięć tysięcy. Uzyskanie koncesji to cena osiemset złotych, a budowa działki i, burż-, i dzierżawa placu to około piętnastu tysięcy złotych. Łączny koszt postawienia takiej stacji z trzema dystrybutorami to między trzysta trzydzieści a sześćset dwadzieścia tysięcy złotych. Jeśli chodzi o przychody, przychody nie są natychmiastowe. Stacja posiadająca koncesję oraz trzy dystrybutory szybkiego ładowania rocznie po odliczeniu wszystkich kosztów eksploatacyjnych, przyjmując, że dziennie będzie się ładować między pięćdziesiąt a sto samochodów na takiej stacji, będzie osiągać przychody w okolicach od dwustu czterdziestu do czterystu czterdziestu tysięcy złotych.
Budowa takiej stacji zwróci nam się z prowizją po dwóch, trzech lat. Im więcej będzie samochodów y, o silniku elektrycznym, tym przychody będą większe. Promocją stacji będą billboardy oraz ulotki. Nawiążemy współpracę z warsztatami samochodowymi oraz producentami samochodów elektrycznych. Specy- będziemy korzystać ze specjalnej aplikacji, która pokazuje, gdzie znajdują się stacje szybkiego ładowania. Stacje szybkiego ładowania to nisza rynkowa w Polsce. Posiadamy wiele stacji wolnego ładowania, ale tylko kilka szybkiego ładowania. Jeśli chodzi o Tarnów, nie posiadamy w ogóle stacji szybkiego ładowania. Dlatego obecnie ta branża jest bezkonkurencyjna. Czy jest to opłacalne? Czy ma to sens? Wśród Polaków, wśród Polaków z roku na rok coraz bardziej rośnie świadomość ekologiczna. Jak podają media z dwa tysiące osiemnastego roku, w Polsce zarejestrowano trzysta czterdzieści samochodów elektrycznych. W całej Europie sześćdziesiąt dziewięć tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt osiem. Samochody elektryczne są bezpieczniejsze, wygodniejsze. Dzięki nim miasta staną się cichsze, powietrze stanie się zdrowsze. Cena pa-, cena energii elektrycznej jest dużo tańsza od ceny, e, paliw. Czy ma to sens? Czy jest to opłacalne? Według mnie tak. Razem zainwestujmy w lepszy Tarnów.